Wystawianie faktur w aplikacji dokumentybudowlane.pl. Wejdź na stronę główną aplikacji dokumentybudowlane.pl. Jeżeli chcesz wystawić fakturę, to przejdź do zakładki Faktury i dokumenty księgujące. Możesz również dodać fakturę w zakładce Inwestycje, klikając obok wybranej inwestycji przycisk Nowa faktura. Będąc w zakładce Faktury i dokumenty księgujące, upewnij się, że zaznaczyłeś przycisk Faktury. Aby dodać fakturę, kliknij przycisk Dodaj fakturę. Znajdujesz się w sekcji Dodawanie konkretnej faktury. Wybierz inwestycję z listy, np. remont. Zaznacz odpowiedź tak lub nie w polu Faktura końcowa. Jeśli wybrałeś odpowiedź tak, kliknij Wybierz zaliczkę i wprowadź dane poprzedniej faktury. Następnie wybierz datę wystawienia oraz datę wykonania. Na tym etapie możesz również wybrać z listy datę sprzedaży lub datę zakończenia dostawy towarów. Ostatnią datą do wyboru będzie termin płatności, który domyślnie będzie ustawiony na ten, jaki wybraliśmy w ustawieniach konkretnej inwestycji. W następnym kroku możesz zmienić numer faktury oraz format numeracji, klikając Zmień numerację. Możesz edytować pole klienta. Następnie dodaj towary i usługi, na które wystawiasz fakturę. Do wyboru masz ustawienia jednostek PKOB i PKWiU. Sam towar lub usługi możesz wybrać z harmonogramu lub z bazy. W razie pomyłki pozycję z faktury możesz usunąć, klikając ikonę kosza po prawej stronie. Gdy chcesz dodać kolejną pozycję na liście, kliknij Dodaj pozycję. Jeżeli masz dodatkowe uwagi do faktury, możesz je wprowadzić w polu Uwagi. Jeśli została wpłacona część kwoty lub jej całość, wprowadź dokładną kwotę w polu Zapłacono. Następnie wybierz z listy sposób płatności oraz bank i konto, na które powinna zostać wysłana płatność za fakturę.
Wybierz swój numer sprzedawcy. Sprawdź dokładnie, czy wszystko się zgadza. Jeśli tak, kliknij Zapisz fakturę. Jeśli pojawi się komunikat o błędnie wypełnionym polu, sprawdź fakturę jeszcze raz. Pole z błędem zostanie zaznaczone na czerwono. Popraw błąd i ponownie kliknij Zapisz fakturę. Jeśli wszystko zostało wprowadzone poprawnie, otrzymasz komunikat, a faktura będzie dostępna na ekranie. Do wystawionej faktury możesz wystawić dokument KP, utworzyć protokół odbioru oraz wprowadzić płatność. Gotową fakturę możesz wysłać mailem lub wydrukować.